Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony BUNNY. Mamy środę, czyli Tarkov i najlepsza amunicja do kilku rodzajów broni, których używam, ponieważ w Tarkowie nie tyle co ważna jest giwera, co amunicja, której używamy. Zrozumienie tego zajęło mi jakiś czas i zasada jest prosta. Możesz mieć najbardziej wypasioną broń, ale bez amunicji nie dasz rady. Możesz mieć broń totalny szrot, ale jeśli masz porządną amunicję, możesz położyć każdego. Stąd warto w nią inwestować i warto z nią chodzić. Nie warto iść tutaj na żadne kompromisy, ponieważ najzwyczajniej na świecie tracimy. Jeśli chodzi o amunicję 5,45-39, to w zasadzie mamy dwa typy, o których możemy tak naprawdę myśleć. Pierwszy to jest igolnik, czyli amunicja ta, ona jest z założenia najlepsza przeciwko pancerzom i drugą alternatywą jest BS, czyli druga amunicja, jeśli chodzi o 5,45-39. Jeśli chodzi o samą amunicję, interesują nas obrażenia, możliwość penetracji pancerza i obrażenia zadawane pancerzom. Jeśli chodzi o igolnika, 37 obrażeń, 62 penetracji pancerza i 60 obrażeń zadawanych pancerzowi, także możemy spokojnie założyć, że to jest najlepszy typ amunicji 5,45-39 przeciwko full gearom z armorami szóstkami, piątkami i tak dalej, i tak dalej. Amunicja BS ma 40 obrażeń, czyli ma o 3 więcej obrażeń na ciało od igolnika. Penetracja pancerza wynosi 50 i obrażenia zadane pancerzowi 57. Także można powiedzieć, że ta amunicja jest dość podobna i w zasadzie tak, jeśli sprzedamy igolnikiem headshota, od razu kładziemy. BS może nie być tak różowo. Z drugiej strony, jeśli sprayujemy po ciele, wydaje się lepszym wyborem BS i minimalnie tańszym, tak? Co wybierzecie ostatecznie, decyzja należy tylko i wyłącznie do Was. Na pewno BS-y są szybciej dostępne i jeśli nie stoicie dobrze z pieniędzmi, warto najpierw pomyśleć o BS-ach, później dopiero o igolnikach. Kolejnym typem amunicji jest amunicja 7,62-51 i tutaj w zasadzie bardzo często z nią chodzę, jeśli bywacie na streamach, które przypomnę, odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku od 8 do 14 i 20 do 22, w niedzielę od 18 do 22. Mamy coś takiego jak FAL, mamy coś takiego jak Hunter i tutaj mamy bardzo ciekawą amunicję, ponieważ M61 i to jest w zasadzie amunicja, którą jak zobaczycie ceny, to tak, średnio cena innej amunicji wynosi 400, 500, 600, być może 700 rubli, a za tą krzyczą 1200. Już śpieszę wytłumaczyć dlaczego. Penetracja pancerza, no może tak, obrażenia na ciała 70, penetracja pancerza 68, uszkodzenie pancerza 83. Jest to zdecydowanie najlepsza amunicja, jeśli idziecie z DMR-ami Takimi jak Fal, jak Hunter. Warto iść właśnie z nią, ponieważ magazynek 10 sztuk może powalić każdego. Tutaj killa, każdy pancerz szóstego poziomu, każdy hełm, po prostu wszystko schodzi od one shota, jeden headshot i kładziemy tak naprawdę wszystkich, dlatego warto w nią zainwestować. Tańszą alternatywą, dużo tańszą jest M80 i tutaj mamy 80 obrażeń na ciało, 45 penetracji pancerza i 66 penetracji, obrażeń dla pancerza. Jeszcze wracając do 5,45 39, nie przestrzeli się przez wszystkie przeszkody. Także tak nawiasem mówiąc, ponieważ M61 przejdzie praktycznie przez wszystko, M80 również i w zasadzie M61 no powalimy wszystko jednym strzałem, nie ma opcji oczywiście w głowę. M80 być może będzie potrzebna poprawka, jednak amunicja jest tak naprawdę dużo tańsza, także tutaj wybór należy do Was, ale z tych dwóch typów amunicji M61 polecam najbardziej. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony BUNNY. Mamy środę, czyli Tarkov i najlepsza amunicja do kilku rodzajów broni, których używam, ponieważ w Tarkowie nie tyle co ważna jest giwera, co amunicja, której używamy. Zrozumienie tego zajęło mi jakiś czas i zasada jest prosta. Możesz mieć najbardziej wypasioną broń, ale bez amunicji nie dasz rady. Możesz mieć broń totalny szrot, ale jeśli masz porządną amunicję, możesz położyć każdego. Stąd warto w nią inwestować i warto z nią chodzić. Nie warto iść tutaj na żadne kompromisy, ponieważ najzwyczajniej na świecie tracimy. Jeśli chodzi o amunicję 5,45-39, to w zasadzie mamy dwa typy, o których możemy tak naprawdę myśleć. Pierwszy to jest igolnik, czyli amunicja ta, ona jest z założenia najlepsza przeciwko pancerzom i drugą alternatywą jest BS, czyli druga amunicja, jeśli chodzi o 5,45-39. Jeśli chodzi o samą amunicję, interesują nas obrażenia, możliwość penetracji pancerza i obrażenia zadawane pancerzom. Jeśli chodzi o igolnika, 37 obrażeń, 62 penetracji pancerza i 60 obrażeń zadawanych pancerzowi, także możemy spokojnie założyć, że to jest najlepszy typ amunicji 5,45-39 przeciwko full gearom z armorami szóstkami, piątkami i tak dalej, i tak dalej. Amunicja BS ma 40 obrażeń, czyli ma o 3 więcej obrażeń na ciało od igolnika. Penetracja pancerza wynosi 50 i obrażenia zadane pancerzowi 57. Także można powiedzieć, że ta amunicja jest dość podobna i w zasadzie tak, jeśli sprzedamy igolnikiem Headshota od razu kładziemy. BS może nie być tak różowo. Z drugiej strony, jeśli sprayujemy po ciele, wydaje się lepszym wyborem BS i minimalnie tańszym, tak? Co wybierzecie ostatecznie, decyzja należy tylko i wyłącznie do Was. Na pewno BS-y są szybciej dostępne i jeśli nie stoicie dobrze z pieniędzmi, warto najpierw pomyśleć o BS-ach, później dopiero o igolnikach. Kolejnym typem amunicji jest amunicja 7,62 51 i tutaj w zasadzie bardzo często z nią chodzę, jeśli bywacie na streamach, które przypomnę, odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku od 8 do 14 i 20 do 22, w niedzielę od 18 do 22. Mamy coś takiego jak FAL, mamy coś takiego jak Hunter i tutaj mamy bardzo ciekawą amunicję, ponieważ M61 i to jest w zasadzie amunicja, którą jak zobaczycie ceny, to tak, średnio cena innej amunicji wynosi 400, 500, 600, być może 700 rubli, a za tą krzyczą 1200. Już śpieszę wytłumaczyć dlaczego. Penetracja pancerza, no może tak, obrażenia na ciała 70, penetracja pancerza 68, uszkodzenie pancerza 83. Jest to zdecydowanie najlepsza amunicja, jeśli idziecie z DMR-ami takimi jak FAL, jak Hunter. Warto iść właśnie z nią, ponieważ magazynek 10 sztuk może powalić każdego. Tutaj killa, każdy pancerz szóstego poziomu, każdy hełm, po prostu wszystko schodzi od one shota, jeden headshot i kładziemy tak naprawdę wszystkich, dlatego warto w nią zainwestować. Tańszą alternatywą, dużo tańszą jest M80 i tutaj mamy 80 obrażeń na ciało, 45 penetracji pancerza i 66 penetracji, obrażeń dla pancerza. Jeszcze wracając do 5,45 39, nie przestrzeli się przez wszystkie przeszkody. Także tak nawiasem mówiąc, ponieważ M61 przejdzie praktycznie przez wszystko, M80 również i w zasadzie M61 no powalimy wszystko jednym strzałem, nie ma opcji oczywiście w głowę. M80 być może będzie potrzebna poprawka, jednak amunicja jest tak naprawdę dużo tańsza, także tutaj wybór należy do Was, ale z tych dwóch typów amunicji M61 polecam najbardziej. Jeśli chodzi o wszystkiego rodzaju snajperki, takie jak Mosin, takie jak SV98, takich jak Dragunow, mamy tutaj już precyzyjną amunicję. Tak naprawdę do snajperek bardzo duże obrażenia, dobra penetracja pancerza. Jedyny problem to taki, że najczęściej mamy jeden strzał do oddania i musimy tak naprawdę zabić. Później może być już ciężko z poprawką. Także tutaj po raz kolejny nie warto oszczędzać i jest to amunicja 7,62 razy 54R i mamy amunicję SNB, która jest najlepsza, zadaje 75 obrażeń na ciało.
Przy penetracji pancerza 62 i 87 obrażeń na pancerz. Jest tak naprawdę bezkonkurencyjna i we sprzyjających warunkach możemy one-shotować, czyli zabijać jednym strzałem nawet w tułów i to jest najważniejsze. Następną amunicją jest 7N1 i tutaj mamy 86 obrażeń przeciwko na ciało, czyli o 11 więcej niż SNB, ale tylko i wyłącznie 45 penetracji pancerza, 84 uszkodzeń, także za cenę penetracji pancerza, a raczej interesuje, zdecydowanie powinna nas interesować amunicja, która powali każdego. Tutaj SNB jest jak najlepszym wyborem. Mamy też LPS GZH, to jest ta, którą znajdujemy w skawach przy Mosinach i tutaj mamy 81 obrażeń na ciało i tylko 42 penetracji pociskiem, także jest tak naprawdę różnie i tutaj bardzo często nie uda nam się zone-shotować w tułów. Ostatnim już dzisiaj typem amunicji i koniecznie dajcie znać, czy podoba się Wam coś takiego, czy zrobić dla reszty, jest amunicja 7,62 39, czyli na C, nazwijmy to w cudzysłowie, mocniejsze AK z większym kopem i z większym recoilem. I tutaj tak naprawdę odpowiedź jest tylko jedna, a mianowicie amunicja BP jest najlepsza, ale to, że jest najlepsza, nie znaczy, że jest dobra. Niejednokrotnie ją też możecie włożyć do SKS-a na przykład. Niejednokrotnie będziecie mieli wrażenie, że strzelacie kapiszonami, nie mówiąc już o innej amunicji jak PS. Także jeśli chodzi o tą amunicję, to mamy 50 obrażeń dla ciała, 45 penetracji pancerza i 65 zadanych obrażeń. Jeśli chodzi o PS-y, czyli to, co najczęściej znajdujecie na rajdach, w skawach i tak dalej, zadają 57 obrażeń na ciało, a tylko i wyłącznie 33 penetracji pancerza. Wychodzi to kiepsko, żeby tak naprawdę nie powiedzieć źle. Także tylko i wyłącznie jeśli chodzi o ten rodzaj amunicji, mamy na razie tylko 4 typy, ale na 7,62 39 tylko amunicja BP i nic więcej. Wszystko w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, dajcie znać, czy zrobić takie zestawienie dla innych rodzajów amunicji. Zapraszam na streamy, zapraszam również do komentowania, lajkowania, subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam, pozdrawiam serdecznie, BUNNY.